Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. Kiedyś musiała być pierwsza msza święta. Odprawił ją dla swoich uczniów apostołów sam Pan Jezus. Zanim zaprosił swoich uczniów do ołtarza, zanim wypowiedział pierwsze modlitwy i uczynił najważniejsze gesty, zrobił coś bardzo ważnego. Umył uczniom brudne nogi, żeby już czyści mogli wziąć udział we wspólnej wieczerzy. Panu Jezusowi nie chodziło tylko o zewnętrzną czystość nóg czy rąk, ani nawet tylko o czystość ubrania, ale chciał swoim uczniom powiedzieć o grzechach, które są takim brudem naszego serca. To też jest ważne, abyśmy przychodzili do kościoła na mszę świętą ładnie i czysto ubrani. Nie tak, jak chodzimy ubrani podczas zabawy, jazdy na rowerze, czy zwyczajnie przebywając w domu, ale tak, jak idziemy ubrani z ważną wizytą do kogoś bardzo ważnego. Dlaczego na mszę świętą nie można przyjść z brudnym sercem, czyli z grzechami? Bo grzechy bardzo nam przeszkadzają widzieć Pana Boga i spotkać się z Nim. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby ktoś rzucił dużo brudnego błota w nasze oczy. Nic by się wtedy nie dało zobaczyć. Ludzie, którzy idą na mszę świętą z nieoczyszczonym sercem, mają trudności, żeby widzieć i usłyszeć Boga. Brud grzechów przeszkadza też w przyjaźni. Wiecie o tym dobrze. Gdy ktoś was okłamie, skrzywdzi, popełni jakiś grzech wobec was, wtedy jest bardzo trudno się z kimś przyjaźnić i żyć w zgodzie. Grzechy mogą nam przeszkodzić w pełnym spotkaniu z Jezusem na mszy świętej. Dlatego każda msza święta zaczyna się od przeproszenia za grzechy i postanowienia zerwania z każdym grzechem. Ci z was, którzy są już po pierwszej komunii świętej, wiedzą dobrze, że z ciężkich grzechów trzeba się wyspowiadać. Takie przeproszenie za grzechy dokonuje się przez różne modlitwy zwane aktami pokuty. Raz wołamy do Boga: Panie, zmiłuj się nad nami. Innym razem mówimy nieco dłużej, spowiadając się Bogu, braciom i siostrom. Niekiedy to obmycie z grzechu przed mszą świętą dokonuje się przez pokropienie wodą święconą. Pamiętajmy o tym, żeby w ten sposób bardzo Boga przeprosić za wszystkie grzechy i poprosić Go, żeby oczyścił nasze serca z tego wszystkiego, co mogłoby nam przeszkodzić spotkać się z Jezusem w czasie mszy świętej.